Proszę Państwa,
Po dwustu pięćdziesięciu metrach skręć w prawo.
Jesteśmy przy Bazylice Zwiastowania Najświętszej Marii Panny, Salezjanie, tak to się nazywa. Jest to obiekt w Czerwińsku nad Wisłą. Że właśnie tutaj przyjechaliśmy. Na razie nam się podoba, jest piękny park obok. Idziemy do bazyliki.
Patrz, jaki orzeł.
No, wieża jest fajna, co? Taka wręcz w stylu obronnym. Podoba mi się z tego kamienia takiego. Fajna. Super.
Ach, jak pięknie.
Tu jest jeszcze piękny widok właśnie z dolnego parku, tak jakby. Jest piękny orzeł w koronie i no właśnie na katedrę, na to wszystko piękny widok. Się tutaj. Jesteśmy właściwie w samym centrum. Minęliśmy, minęliśmy rynek z kamieniem upamiętniającym przeprawę wojsk królewskich Władysława Jagiełły w tysiąc czterysta dziesiątym roku. No idziemy sobie dalej, zobaczymy, co jeszcze zobaczymy właśnie. Królowa naszych rzek, czyli Wisła. W Czerwińsku nad Wisłą. Stoimy na takiej skarpie. Rzeka, rzeka naprawdę robi wrażenie.
Jestem pomocnikiem swojego pana.
Tra- tragarzem, tak?
Noszę za niego statyw
<laughs>
nad Wisłą, bo robi fotki i jest podniecony, jak widzi tyle wody w Wiśle i marzy mu się spływ kajakowy. Wisłą oczywiście.
Nic dodać, nic ująć. To prawda wszystko. Piękne widoki. Taki mam piękny widok z kampera. Na Wisłę. Na pełnię. Niesamowite. Co ma pani do powiedzenia? Jak się...
W Wiśle suma chce złowić.
No.
Jak myślisz, uda się?
Bardzo dobre postanowienie. Bardzo dobre postanowienie.
<laughs> Cała jestem w piachu.
<laughs> No. Fajne, urokliwe miejsce, prawda?
Może być.
Mi też może być. W takich oto pięknych okolicznościach przyrody można sobie odpoczywać na łonie natury. Czerwińsk nad Wisłą. Wspaniała sprawa, naprawdę. To ja, sum wiślany. Ech. Poziom wody w tym roku w Wiśle niezbyt duży. Idealna chyba jest na kajaki, coś mi się tak wydaje. No ale w tym roku nie popłynę tą rzeką, ani nie popłyniemy. Ale co się odwlecze, to nie uciecze.
Co? Już wyjeżdżamy. <laughs>
Właśnie wyjeżdżamy z Czerwińska nad Wisłą, z tych bulwarów wiślanych, które, które tak wszystkim polecamy, jest wspaniale. Kierujemy się do Płocka. Taka jest tak jakby potrzeba chwili. No i wszystko przed nami.